Wszyscy jesteśmy tworem ducha. Nie zmienia to faktu, że muszę cię zabić. Nie daj im ani skrawka ziemi! Obrót. Oczy są pierwszą linią obrony. Jest takie powiedzenie. Nigdy nie walcz z Joniańczykami na ich ziemi ojczystej. Przestań flirtować, ogoniasta. Czas złapać za broń. Teraz nasz czas! Dalej! Tylko śmierć nas zatrzyma! Pamiętaj o Placidium! W przeciwieństwie do tego, co o mnie mówią, mam świetne poczucie humoru. Nie straszne mi twoje wiatry! Czekaj, nie takie wiatry miałam na myśli. Moje ostrza cię... Nieważne. Wolność jest wasza! Sięgnijcie po nią! Wreszcie sama. Wykorzystam ten czas najlepiej, jak mogę. Opuść tę ziemię! Jesteś Joniańczykiem od zawsze, na zawsze. Nigdy nie będziesz jednym z nich. <laughs> Co z ciebie za genialny taktyk, skoro wybierasz przegrane bitwy? Złożyłam przysięgę Mrokowi. Chcę, żebym spłaciła dług. Jeden kamyk może zatopić statek. A 1000 kamyków? <laughs> To właśnie ostrze, którego nigdy się nie spodziewasz. Rzucanie trucizną ze swojego statku nie czyni cię geniuszem, lecz tchórzem. Będziemy żyć dalej, czy to w zwycięstwie, czy bliznach, które na nich pozostawimy. Ha! Bądź przywódcą, jakiego potrzebują. Moja oma zawsze mawiała, że mam poczucie rytmu. Spokojny umysł, szybkie ruchy. Nigdy nie zabiłam człowieka, tylko wielu Noxian. Ugh, twoja technika wirowania jest mizerna. Cóż za koszmarna broń. Ale efektywna. Utrzymać szyk! Poruszać się razem! Z ciał poległych wyrastała wolność. Będą znali mnie jako ostatnią, która złożyła broń. Ruszam do tańca. Kiedy nikogo nie ma, tańczę dla siebie. Powinnam była się porozciągać. Ach, co tam. Wolność ma wymagający rytm. <laughs> Myśleli, że mogą okiełznać nasze ziemię. Podnieś na nas rękę, a ją stracisz. Staniemy do walki albo zginiemy. Czasami pokój trzeba okupić krwią. Przyjdzie ci opłakiwać ten dzień. Nie okazuj słabości. Oto nasze warunki. Odejdziesz, a cię oszczędzimy. Krok. Ha! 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 Dajcie z siebie wszystko. Przysięgam, nie pójdzie to na marne. Twoje tańce są niezłe, ale brakuje im pewnej duszy. Nigdy nie chciałam dowodzić. Walczyłam, a oni poszli za mną. Najlepsza broń do chronienia ojczyzny. Wasze poświęcenie nie pójdzie na marne. Jesteśmy dziećmi pierwotnej krainy. Nie będziemy niewolnikami. Mistrzowsko opanowana broń nie potrzebuje rękojeści. Za kości naszych ojców i świątynię naszych bogów! Do diabła z równowagą! Wyciąć ich w pień! Nie zostawić nikogo przy życiu! Nie lata, ale i tak tnie. Pora stanąć na nogi. Jeżeli mnie schwytają, zabiją mnie. <laughs> Jeżeli.
Ha! Teraz patrz, jak dranie umierają. Żadnych ustępstw! Trzymaj nerwy na wodzy. Ten taniec zabija despotów. Naprawdę? Latające ostrza? Nie możesz być bardziej oryginalna? Ru! Gracja ledwie wygina się tam, gdzie siła pęka. Duchu, prowadź! Cały czas się rozglądaj. Kiedyś służyłam światu, dopóki mnie nie wygnało. Tańczę na twoim grobie. Bądź zawsze w gotowości, a nic cię nigdy nie zaskoczy. Czy te kruki są twoje? Wydaje mi się, że właśnie wkręciły mi się w ostrza. Na palcach! Tym razem będziemy na nich czekali. Jestem zarówno spokojnym morzem, jak i sztormem. Niezła technika. Jednakże brakuje mi twojej starej fryzury. Dlaczego ją zmieniłaś? <laughs> Mam nadzieję, że to ich czegoś nauczyło. Go! Moja forma nie była najlepsza. Nie mogą się dowiedzieć. Jonia! <laughs> To ja, gdybym była tobą. Niedługo żałoba spłynie na twoją wioskę. Nie słyszysz muzyki? Cudownie będzie patrzeć, jak się potykasz. Wkopać się! Tutaj będziemy walczyć! Jestem wielką rzeką. Płynę tam, gdzie chcę. <laughs> Zostaw ich! Niech będą ostrzeżeniem dla innych. Nigdy więcej. Przetrwałam. Teraz muszę na to zasłużyć. Nie pozwolę im was skrzywdzić! Oczywiście, że umiem walczyć. Dorastałam z czwórką rodzeństwa. Oczy szeroko otwarte! Nikt nie potrafi robić tego, co ja. Dlatego to robię. Walczcie dalej. Uważasz, że przemawiasz w imieniu ducha, ale przecież on porusza moimi ostrzami. Pomszczę was, dzielni wojownicy. <clears throat> Chwila, moment. Jasne. Uderzmy ich z dwóch stron. Cierp, jak ja cierpię! Poczekaj, w górę! Ha! Przyszli po naszą magię. Przypłacą to życiem. Spójrz, partner do tańca. Nigdy się nie poddawaj! Działaj, a cały świat się poruszy. Spróbuj nadążyć. Miecz z rękojeścią. Jak osobliwie. Ja ich zwabię. Ty ustaw się na flance. Kto śmie stąpać po tej ziemi? Nie znasz prawdziwego ciężaru, dopóki nie ujrzysz, jak 1000 ludzi polega na każdym twoim słowie. Uwaga na formę. Odciąć im drogę ucieczki! Wygląda na to, że mój taniec trwa dalej. June, zawsze uważaj na nogi. <laughs> Nie da się tańczyć do twoich piosenek. Musimy zwyciężyć! Tańcz z tym, co masz. W tym wypadku z ostrzami. Chcemy być bezpieczni czy wolni? Wybór należy do nas. Ostrza przygotowane. Sprawdźmy, jak tną. Ja! Nie zapaliłam lampionu mojej omy. Nie chcę, żeby widziała tę rzeź. Uderzaj szybko i bezbłędnie. Genialne. Tego się nie spodziewają. Najeźdźca! Ciąży na mnie klątwa wiecznego noszenia tych ostrzy. Dobra, rozgrzałam się. Zawsze atakuj pod kątem. Duch mnie odrodził.
Nie zawiodę. Kto nakarmi ducha nocy? Zrzućcie kajdany! Zawsze się ich spodziewaj. Udana zasadzka. Wytrwajcie! Nic nie może nas złamać! Odeprzeć ich! Nigdy nie przestawaj się uczyć. Zawsze istnieje forma, której nie znasz. Ha! Przełamać ich szyk! Ha! Koniec jest daleko. Jeszcze nawet nie zaczęliśmy walczyć. Nawet jeśli mnie zabiją, wciąż będą musieli walczyć z krainą. Biada tym, którzy nas teraz skrzywdzą. Oczy dookoła głowy. Uważaj, potrafię oddać. Daj im palec, a wezmą całe królestwo. Bywały i znów będą lepsze czasy. On! Jakiemuś lasowi brakuje jego idioty. Pamiętam, kiedy tańczyłam dla zabawy. Pamiętaj o tym, co utracono. Walcz o to, co nie istniało. Momencik, sekunda, nie. <clears throat> Celujcie w szyję! Głowy same z nich spadną. Przeżyj dzisiaj, jakby jutro miała nadejść śmierć. Ostrza latają równocześnie. Wszystko jest w nogach. Przeciąć ich w pół! Czekają na moje słowa. Co powinnam im powiedzieć? Wyrżnąć ich! Niech przyjdą! Ta ziemia będzie ich cmentarzem! Za poległych! Zatańcz ze mną! Teraz! Staniemy z nimi w szranki. Podziwiam twojego ducha walki. Twoją postawę? Nie bardzo. Nie zabili nas wszystkich. Tylko głupiec zapomina o swojej flance. Dwa. Pokój wymaga dwóch uczestników. Ki? Nie ma odwrotu! <laughs> Zelos. Tak. Zaatakujmy, kiedy nie patrzą. Wiem, że powrócą. Daj z siebie wszystko, a duch ci to wynagrodzi. Wiesz, jak to jest wszystko stracić. Rozumiesz, dlaczego muszę walczyć. Potworne ostrze na potwornych wrogów. Co zadecydowało o twoim zbłądzeniu? Czy można cię jeszcze ocalić? Czas się przekonać. Albo my, albo oni! To za moją Omę. Stajemy się najostrzejsi tam, gdzie nas łamią. Ugh. Muszę odzyskać swój rytm. Wiatr wciąż niesie głosy moich braci. Nie chcę pochwał, tylko waszego potu i krwi. Pamiętajcie, za co walczymy! Jonia wciąż żywa! Jonia wzywa! Niczym nóż w mroku. Oczywiście, zastawię pułapkę. Ludzie, Wastajowie, wszyscy jesteśmy Joniańczykami i stoimy przed wspólnym zagrożeniem. Poczekaj, poczekaj, zaraz. Dorzuć go do innych. Sprawdzimy, czy lata. Tylko my jesteśmy kowalami własnego losu. Te ostrza naostrzono kośćmi tyranów. Ich bronie są potężne, ale nasza wola jest potężniejsza. Wszyscy mają coś mądrego do powiedzenia. Do czasu, aż ostrza godzą w ich gardło. Stoimy na kościach tych, którzy byli przed nami. To za nich walczymy. <laughs> <laughs> Każda forma ma imię znane tylko wiatrowi. Tak przynajmniej mówiła Oma. Kraina magii jest nasza. Warto za nią umrzeć. Ca! Nie ma miejsca na błędy. Robimy to za tych, którzy byli przed nami i za tych, którzy będą po nas. Poruszam się w takt niewyśpiewanych melodii i niewybitych rytmów. Wytnę dla was drogę! Nie krzywdź nikogo, chyba że przyjdą pod twój dom. Zelos! Kraina, imię i naród. Niech żyją długo! Pozwólcie mi prowadzić! Zachowaj swoją równowagę. Tylko nasza strona się liczy. W Jonii mamy 200 gatunków gadających smoków. Wybacz, nie imponujesz mi. Ciężar moich ostrzy nie jest jedynym, który niosę. Ostrza domagają się ofiary. Twoja śmierć mi ich nie zwróci. Ale i tak poczułam się lepiej. O jednego tyrana mniej. Do ostatka! Życie pod okupacją nie jest życiem. Stawimy opór! Nie wiem, jaka dziwna moc we mnie płynie. Za mną! Twój pokój prowadzi tylko do eksterminacji. Musimy stale się poruszać. Trzymać ich w niewiedzy. Drugą też chcesz stracić? Doskonała forma. Mogę oddać tylko jedno życie za Ionię. Muszę je dobrze wykorzystać. Pochowajcie ich w Noxusie! Ta ziemia ich nie przyjmie. Zrób coś pożytecznego. Zwróć ziemi swoje kryształy. Będę kradła ich życia tak, jak oni kradli nasze ziemię. Podoba mi się to. I wydech. Zawsze mam się na baczności. Dzisiaj nie umrzemy! Kaj! Mój taniec ma 42 formy. Oni zobaczą tylko jedną. Powstrzymać ich odwrót! Chcesz zatańczyć? Nie jestem nieprzyjacielska. Jestem ciepłą i troskliwą osobą. Duchu, dlaczego? Nie obchodzi mnie, kto je wykuł, dopóki zabija najeźdźców. Sprawdźcie, by nas zapamiętali. Wtedy już nie wrócą. <laughs> Masz nogi jak z ołowiu. Odbiera i daje życie. Podobnie jak duch. Ojciec, matka, Zelos, Oma, On, Kaj, mały Ru. Żadne z nich nie miało szansy. Przemierzyłam srebrne równiny i łowiłam ryby w rzekach traw. Kraina mnie zna. Dzieli nas ocean. Jest ku temu słuszny powód. Okaleczmy ich! Utrzymajcie pozycję! A teraz tańczę sama. Legendy nie muszą nas ratować. Sami ruszamy do walki. Rozświetlę ich lampiony. Ujrzą zwycięstwo. Chcesz odkupienia? Dołącz do mnie i zabij swoich mistrzów. Si, tańczysz do własnego rytmu, a kraina bije w bębny wojny. I z powrotem do środka. Zelos opowiadał najgorsze żarty. Jak mi ich brakuje. Jonia jest naszym jedynym domem. Zatańczymy. Teraz jest cicho. Czas znaleźć własny rytm. Dokonali wyboru.